Oliwia Błaszczak-Olejnik, witam Państwa w Dniu Ziemi. Jest poniedziałek, dwudziestego drugiego kwietnia. Zapraszam na wieści z Księżycowej.
Five, four, three, two, one.
Rozglądając się wokół siebie, każdy z nas zauważy z pewnością mnóstwo przedmiotów wykonanych z plastiku. Został on stworzony sto lat temu i dziś jest jednym z najpowszechniejszych materiałów na świecie. Towarzyszy nam wszędzie. Znajdziemy go w opakowaniach na żywność, ubraniach, kartach kredytowych, zabawkach, elektronice i samochodach. Chciałoby się powiedzieć plastik fantastic. No właśnie, ale czy na pewno jest on taki super? Plastik to również najpowszechniejszy ze śmieci. Co więcej, atakuje nas znienacka. Nasz reporter Dawid Siwczyński dotarł do szokujących informacji. Halo, halo Dawidzie, czy mnie słyszysz?
Halo, halo. Dzień dobry, Oliwka. Witam Państwa. Niestety naukowcy odkryli obecność tak zwanego mikroplastiku. Są to małe, stałe, nierozpuszczalne w wodzie cząstki plastiku o średnicy pięciu milimetrów lub mniejsze. Cząstki mniejsze niż jeden mikrometr y, określa się mianem nanoplastiku. Y, rozróżnienie to ma zasadnicze znaczenie, ponieważ tak małe cząstki bardzo trudno wyizolować z ich środowiska. Za pomocą prostych metod, takich jak filtracja, które można zastosować w przypadku mikroplastiku.
Co to dla nas oznacza w praktyce?
Mikroplastik znajduje się w glebie, powietrzu, wodzie pitnej, zarówno tej z kranu, jak i zbutelkowanej. Naukowcy znajdują, znajdują go też w jedzeniu, czy nawet w zwykłej herbacie zaparzonej z torebki. To sprawia, że jesteśmy w stanie, że nie jesteśmy w stanie się przed nim uchronić. Gdyby chodziło tylko o niektóre produkty, jak mleko, miód czy owoce morza, moglibyśmy próbować je wyeliminować ze swojej diety. W przypadku wody czy powietrza nie ma takiej możliwości. Plastik w postaci mikroplastiku występuje w naszych ciałach, a, do, a dokładnie w krwiobiegu i tym samym narządach wewnętrznych.
To przerażające.
Skontaktowałem się z wybitnym ekspertem w tej dziedzinie, profesorem Jeanem Plastique z Francji. Niestety jego słowa nie napawają optymizmem.
Niektórzy badacze twierdzą, że my co tydzień zjadamy tyle plastiku, że wystarczy to spokojnie na kartę kredytową plastikową.
A co o mikroplastiku wiedzą uczniowie jedynki?
Co to jest mikroplastik?
Są to drobne cząsteczki plastiku, które powstają z rozpadu plastikowych śmieci.
Na przykład?
Cząsteczki kosmetyków, mikro, mikrowłókna ubrań i odpadki z fabryk.
Dziękuję. Proszę. Gdzie można znaleźć mikroplastik?
Mikroplastik możemy znaleźć praktycznie wszędzie i to dosłownie. Zanieczyszcza on środowisko, a także miejsca, w których najmniej byśmy się go spodziewali, takie jak dna mórz, powierzchnie jezior, a także szczyty gór. Ale najbardziej ucierpiały oceany, o których mówi się, że toną paradoksalnie w plastiku.
W jaki sposób mikroplastik wpływa na środowisko?
Naukowcy przypuszczają, że długotrwałe narażenie na kontakt z mikroplastikiem może okazać się toksyczne dla organizmów żywych, również ludzi, powodować stany zapalne, stres oksydacyjny, a nawet zwiększenie ryzyka pojawienia się nowotworów.
Tak, takie zanieczyszczenia źle wpływają na życie morskich organizmów. Przypuszcza się, że mikroplastik jest w, jest w większej ilości niż yy, planktonu.
Dawidzie, czy twoi rozmówcy mają pomysły na ograniczenie mikroplastiku?
Oczywiście, i to nie jeden.
Stosuj urządzenia z odpowiednimi filtrami.
Ogranicz kupowanie ubrań ze sztucznych włókien.
Odzież ze sztucznych włókien pierz w niskich temperaturach oraz piecz na najniższych obrotach.
Ogranicz używanie produktów plastikowych.
Wyrzucaj śmieci wykonane z plastiku do odpowiednio oznaczonego kosza.
Do opakowania kanapek, do szkoły czy pracy użyj woskowijki zamiast folii aluminiowej.
Unikaj herbaty w torebkach, użyj dzbanka z zaparzaczem.
Jeśli chcesz korzystać z syntetycznej odzieży sportowej, wypróbuj specjalne worki na pranie, które według deklaracji producenta yy, ograniczają uwalnianie mikroplastiku do środowiska.
I pamiętajcie,
Razem możemy więcej!